Są jeszcze wirusowe zapalenia wątroby, na które można się na zapalenie wątroby typu A, jesteśmy szczepieni w tym momencie w dzieciństwie, tak? Starsi pacjenci no to muszą się jakby doszczepić. To było zapalenie wątroby typu B, zapalenie wątroby typu A to jest takie, nazwijmy to, tak, to jest taka żółtaczka, którą można, pokarmowa, tak, która przenosi się też bardzo wdzięcznie drogą kontaktów seksualnych, ale może też się przenieść, powiedzmy, gdzieś tam, jak ktoś podaje nam jedzenie na wakacjach i nie umyje rąk.
Ta żółtaczka dziecięca, którą przechodzimy, tak? Pokarmowa, tak? Ale to A chyba raz w życiu, tak? Się ma? Czy można kilka razy się zarazić?
No nie, no raczej generalnie przechodzi się A raz w życiu, ale jest to jakby no bardzo nieprzyjemna okazja w życiu, kiedy się przechorowuje żółtaczkę typu A, tak, dlatego że można mieć bardzo silną biegunkę i wymioty przez kilka tygodni.
Ja miałem 19 albo 20 lat, jak miałem wirusowe zapalenie wątroby typu A, a zorientowaliśmy się po moich żółtych oczach.
Mhm.
I jak pojechałem do lekarza, to lekarz mówi, ja mówię, chyba mam żółtaczkę typu A. On mówi, no dobrze pan się zdiagnozował. I byłem w szpitalu nawet na leczeniu. To było ciekawe, bo nie przychodziłem jako dziecko, a zazwyczaj dzieci przychodzą, prawda? Wirusowe zapalenie typu A.
Nie, chyba zazwyczaj nie przechodzą. Jakby w tym momencie są szczepienia ochronne, jakby tych...
A ta pierwsza żółtaczka taka w inkubatorze, nie?
<clears throat> Nie, nie, nie. Pierwsza żółtaczka taka, którą mają dzieci, to nie. To jest jakby związana z...
Dobra, nie idźmy w tę stronę.
Okołoporodowa, nie? Chyba.